W marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku odbył się czterdziesty Okręgowy Sprawozdawczo-Wyborczy Zjazd Lekarzy Warmińsko-Mazurskiej Izby Lekarskiej. To bardzo ważne wydarzenie w kalendarzu lekarskiego samorządu. W tym dniu wręczono odznaczenia Zasłużony Lekarz Warmii i Mazur. Wyróżnienie to trafia do wybitnych lekarzy i lekarzy dentystów, których docenia środowisko lekarskie. Podczas zjazdu podsumowano działania ósmej kadencji i dyskutowano o wyzwaniach stojących przed samorządem zawodowym w najbliższych czterech latach. Kulminacją wydarzenia był wybór nowych władz Warmińsko-Mazurskiej Izby Lekarskiej. Decyzją delegatów na stanowisko prezesa ponownie wybrano Annę Lelle. Okręgowym rzecznikiem odpowiedzialności zawodowej został zaś lekarz Jarosław Abramczyk. Przedstawiciele Izby uczestniczyli w piętnastym Krajowym Zjeździe Lekarzy. Pomimo tego, że Warmińsko-Mazurska Izba Lekarska w Olsztynie nie jest tak liczna jak wiele innych izb, to jednak zaistniała bardzo wyraziście podczas zjazdu. Czerwiec to szczególny czas dla lekarzy i lekarzy dentystów, którzy tworzą chór Medici Pro Musica. Grupa w dwa tysiące dwudziestym drugim roku obchodziła trzydziestolecie pracy twórczej. Z tej okazji zorganizowano wyjątkowy koncert, który przyciągnął tłumy melomanów, a także przedstawicieli lokalnych władz oraz Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Chór koncertuje na Warmii i Mazurach, a także poza granicami regionu. Obecnie liczy ponad trzydzieści osób. Od trzynastu lat kieruje nim specjalistka w dziedzinie emisji głosu, wokalistka i pedagog muzyczny Małgorzata Wawruk. Kolejnym ważnym wydarzeniem dla środowiska lekarzy i lekarzy dentystów z Warmii i Mazur jest przyznawanie nagród w konkursie na najlepszą pracę naukową imienia profesora Edwarda Lenkiewicza. Konkurs przeznaczony jest dla młodych lekarzy, którzy nie ukończyli trzydziestego piątego roku życia. Doceniane są najlepsze prace naukowe opublikowane w poprzednim roku. Jedno wyróżnienie trafia do lekarza, drugie do lekarza stomatologa. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku wyróżnieni zostali doktor Natalia Dowgiałło za badania dotyczące satysfakcji pacjentów poddanych laparoskopowej operacji metodą Nissena oraz doktor Rafał Pokrowiecki za autorską technikę chirurgicznego wyszczuplenia policzków. W Warmińsko-Mazurskiej Izbie Lekarskiej odbyło się wręczenie odznaczenia honorowego za zasługi dla ochrony zdrowia. To wyjątkowe wyróżnienie, które przyznawane jest przez ministra zdrowia. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku wyróżniono nim znanego i cenionego specjalistę chirurgii szczękowej Leszka Dudzińskiego. Laureat odebrał wyróżnienie z rąk wojewody warmińsko-mazurskiego Artura Chojeckiego.
Doktor Leszek Dudziński był między innymi doradcą ministra zdrowia z zakresu stomatologii oraz konsultantem wojewódzkim w dziedzinie chirurgii szczękowo-twarzowej. To on jest jednym z inicjatorów powstania Szpitala Uniwersyteckiego w Olsztynie. W dwa tysiące dwudziestym drugim przeszedł na emeryturę. Lekarze i lekarze dentyści mają wiele pozazawodowych pasji. Jedną z nich z pewnością jest żeglarstwo. Nie dziwi więc, że w trzydziestych pierwszych żeglarskich Mistrzostwach Polski Lekarzy zorganizowanych przez Warmińsko-Mazurską Izbę Lekarską wzięło udział aż trzydzieści załóg. Wydarzenie ma ponad trzydziestoletnią historię. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku odbyło się na jeziorze Roś na Mazurach. Bezkonkurencyjna okazała się załoga Wojciecha Niczyporowicza, która nagrody za pierwsze miejsce odebrała podczas uroczystej wieczornej gali. Wydarzenie zwieńczył memoriał organizatora pierwszych regat Warmińsko-Mazurskiej Izby Lekarskiej doktora Władysława Lipeckiego. szesnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku odbyła się konferencja interdyscyplinarna Skóra i Kości. Inicjatorkami wydarzenia były dermatolog profesor Agnieszka Owczarczyk-Saczonek oraz reumatolog profesor Magdalena Krajewska-Włodarczyk. Celem trzydniowego wydarzenia była wymiana doświadczeń specjalistów, których pacjenci wymagają holistycznego podejścia do leczenia. W wielu przypadkach pierwsze objawy chorób widoczne są na skórze, a w kolejnych etapach atakują narządy wewnętrzne. W konferencji udział wzięli specjaliści z całego kraju. Wśród dyscyplin medycznych pojawiła się nie tylko wspomniana dermatologia i reumatologia, ale również między innymi onkologia. Wydarzenie zakończył koncert zespołu Czerwony Tulipan. dwudziestego trzeciego września odbyła się pierwsza ogólnopolska konferencja naukowo-szkoleniowa Trakt Głosowy. Wydarzenie patronatem objęła między innymi Warmińsko-Mazurska Izba Lekarska. Wydarzenie połączyło świat muzyki i medycyny. Mistrzowski kurs wokalny w Lidzbarku Warmińskim, który cieszy się ogromną popularnością wśród wokalistów, połączono z konferencją dla lekarzy audiologów, foniatrów, laryngologów i otolaryngologów oraz pedagogów śpiewu, logopedów i śpiewaków. Wśród zagadnień pojawiły się między innymi zaburzenia słuchu występujące u wokalistów i muzyków. W wydarzeniu udział wzięli specjaliści z całej Polski.
W listopadzie uzyskaliśmy kolejny dowód na to, że członkowie Warmińsko-Mazurskiej Izby Lekarskiej to ludzie wielu pasji. Jedną z nich jest fotografia, która fascynuje anestezjologa Jarosława Parfianowicza. W Galerii Stary Rynek Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej można było oglądać wybór fotografii przedstawiający dawne pałace i dwory na Warmii i Mazurach. Na podstawie fotografii Jarosława Parfianowicza powstała również mapa zawierająca ponad trzysta zabytków na terenie województwa warmińsko-mazurskiego. Inspiracją do powstania przewodnika była książka Małgorzaty i Mirosława Garnców. Jednak twórcy mapy musieli zdobyć również aktualne informacje o stanie technicznym wskazanych zabytków. Wystawa była wcześniej prezentowana w galerii Artibus, znajdującej się w Domu Lekarza, siedzibie Warmińsko-Mazurskiej Izby Lekarskiej. Tygodnie poprzedzające Boże Narodzenie to szczególny czas w roku. Warmińsko-Mazurska Izba Lekarska w tym okresie dba o integrację środowiska medycznego oraz rodzin lekarzy i lekarzy dentystów. W Domu Lekarza po raz kolejny zorganizowano zabawę dla dzieci i dorosłych, podczas której nie zabrakło animacji, konkursów, gier zdrowych przekąsek i prezentów, rzecz jasna, od samego Świętego Mikołaja. Tradycyjnie przed świętami Bożego Narodzenia muzycznych wrażeń dostarczył koncert świąteczny. Podczas wydarzenia zaprezentował się chór Medici Pro Musica. Wystąpili utalentowani muzycznie członkowie Izby Lekarskiej, między innymi solistka, sopranistka profesor Hanna Zajączkiewicz, duet Echo Serca oraz zespół The Doctors. Muzyków nie zabrakło również na widowni. Wydarzenie, które powróciło do kalendarza imprez po przerwie spowodowanej pandemią, było okazją do spotkania, rozmów i integracji środowiska lekarskiego. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi upłynął również pod znakiem organizacji jedenastego Kongresu Polonii Medycznej, czwartego Światowego Zjazdu Lekarzy Polskich. Naczelna Rada Lekarska podjęła uchwałę, na podstawie której powierzyła Warmińsko-Mazurskiej Izbie Lekarskiej w Olsztynie organizację tego wydarzenia w Olsztynie w dniach od pierwszego do czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Każda edycja tego wydarzenia gromadzi setki wybitnych specjalistów z Polski i zagranicy, umożliwiając im prezentację osiągnięć naukowych, wymianę doświadczeń i nowinek ze świata medycyny. W dniu trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w obecności władz rządowych i samorządowych, wojewody warmińsko-mazurskiego, marszałka województwa warmińsko-mazurskiego oraz prezydenta miasta Olsztyna został podpisany list intencyjny, którego sygnatariuszami są Federacja Polonijnych Organizacji Medycznych, Warmińsko-Mazurska Izba Lekarska w Olsztynie, Naczelna Izba Lekarska, Uniwersytet Warmińsko-Mazurski w Olsztynie oraz Stowarzyszenie Wspólnota Polska.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.